Cześć, połowa grudnia, dzień z życia ogrodnika amatora. Ja jestem przy mojej sosnie żółtej, tutaj po prawo jodła koreańska, ale ona mnie dzisiaj nie interesuje. Interesuje mnie sosna żółta, a raczej to, co ona mi daje. Wiadomo, różne rośliny przez cały rok zapewniają nam swoje owoce. I takim owocem o tej porze roku jest dla mnie właśnie to. Mam tutaj zebrane igliwie sosny żółtej. Najwyższa pora, żeby zabezpieczyć rośliny te, które są bardziej podatne na mróz, żeby zabezpieczyć ziemię wokół tych roślin, żeby system korzeniowy nam nie zmarzł, a takie igły do tego bardzo dobrze się nadają. Zabezpieczamy na pewno magnolie, ponieważ one mają dość płytko system korzeniowy, także z takiego igliwia wykonujemy tutaj okrywę. Zabezpieczamy również klony palmowe. Jestem tutaj przy dość młodej sadzonce, około dwa trzy lata. I również warto jest zabezpieczyć ten system korzeniowy, ponieważ klon palmowy korzenie ma, podobnie jak hortensja, dosyć płytko i w dodatku część korzeni jest odsłonięta. Dlaczego jest odsłonięta i, i jak prawidłowo posadzić klon palmowy, to tutaj wyskakuje link, był materiał, także jeżeli jesteś zainteresowany, zapraszam. A oprócz tego zabezpieczamy także na przykład młode sadzonki miłorząbu japońskiego, czy też klon tatarski. Tutaj inny przykład drzewa, które może nam dostarczyć takich długich igieł, dobrych do zabezpieczenia roślin przed mrozem. Jest to sosna himalajska. I też tak jak widzisz, igły są stosunkowo miękkie i bardzo długie. A jeśli nie masz drzew iglastych lub też nie masz wystarczającej ilości igliwia, możesz także użyć liści. Ja jestem właśnie na mojej pryzmie, gdzie robi mi się ziemia liściowa. To są liście tegoroczne. Najbardziej moim zdaniem sprawdzą się liście brzozowe, także polecam, ale wszelkie inne również. No nie brałbym tylko owocowych, bo to wiecie, choroby grzybowe mogły jakieś występować w trakcie sezonu, także żebyśmy sobie nie narobili problemu tym zabezpieczeniem. No i liście. Jeszcze jedna kwestia. Igliwie jest na pewno mniej podatne na rozwiewanie. Liście będziesz musiał albo przycisnąć ziemią, ewentualnie obłożyć gałęziami.
Oprócz tego zabezpieczamy także wszystkie młode rośliny, które w tym roku pojawiły się w naszym ogrodzie. Patrzę tutaj właśnie teraz na kilka takich roślin i na Ciebie też. Także nawet jeżeli roślina jest mrozoodporna, no to takie młode sadzonki również warto jest zabezpieczyć. No i tutaj już część roślin u mnie jest zabezpieczona. Zaczyna padać, także ja ruszam dalej z pracą. Wam dziękuję i do następnego odcinka. Cześć.